prowadzi nas również po obiekcie z małą pomocą. Przedstaw się nam.
Witam, nazywam się Harem i chcę wam pomóc opowiedzieć coś o tym, co tu widzicie.
Tak, będziemy wchodzić przez wielką bramę. No, brama trochę przybrała nazwę Wielkiej Waginy. Nie wiem dlaczego taka nazwa. Może nam coś powiesz o tej nazwie, dlaczego akurat.
Znaczy, to twierdzenie wyszło w ten sposób, że pewni sławni naukowcy byli bardzo obeznani w tematach architektury tamtych czasów i nagle, nie wiadomo skąd, gdy byliśmy pod składzikiem, doszł taki pomysł, że toż to jest wagina tych światów. I właśnie patrzymy i rzeczywiście widać, że to jest wagina dzisiejszej architektury.
Dobrze, no to prosimy grupę dalej. Tylko nie wiem, grupa się zawiesiła troszeczkę. Idziemy dalej, przechodzimy przez wielką waginę i wkraczamy do podziemnych jaskiń. Wykutych bardzo wieki temu, no może tak, można tak powiedzieć. Tu jest głowa jednego z budowniczych. No, przypomina głowę trolla, więc to jest bardzo stara jaskinia. Jak wszyscy wiedzą, trolle zielone, małpy, tak.
Tak. Więc ruszamy dalej. Tu mamy takie wielkie kowadło, tu po prawej, proszę zerknąć. Ta sala była nazwana salą samobójców, gdyż bardzo nieszczęśliwi kochankowie skakali i rozwalali sobie na tym łby w bardzo skutecznym stylu i bardzo skuteczny sposób. Proszę zobaczyć, interesujące. No to cóż, ruszamy dalej. Proszę obserwować skały, to jest bardzo interesujące.
Grupa, proszę iść za przewodnikiem, nie zostajemy w tyle.
Tutaj macie wyjście do toalety i do sklepu z kanapeczkami.
Tak, <laughs> możecie skorzystać w wolnej chwili. Pamiątki,
Tak, ale to później, później. Znaczy nie, proszę wracać, proszę, dobrze, brawo. No i idziemy dalej. Oczywiście do stoiska zapraszamy po zakończeniu wycieczki. Chwila, ale trochę mi się mózg ścina i widzę w małej ilości klatek. No chyba lepiej, dobra, idziemy dalej. Nie te lata.
datki na odnowę mile widziane. Proszę się nie obijać, proszę tutaj do przodu, do przodu, do przodu, nie zostajemy z tyłu. Tak jest. No i znajdujemy się przed salą, która miała za zadanie. Tutaj zbierali się wszyscy władcy krainy Minecraft. Tron dla wielkiego Chlito, który, no, jak symbol jego była świnki, dlatego też świnki górują nad jego tronem.
On stał tutaj.
Właśnie przewodnik nam to demonstruje, jak to kiedyś wyglądało.
Dokładnie w tym miejscu. Czy czujecie ten majestat?
Cóż, proszę się przyglądać tym wszystkim lampiono, piecom, opiekacom. I tu mamy kulę świecącą, tutaj mamy oręż królów i bogów na ścianie, proszę zerknąć. Jakieś te skrzynie.
Chyba można wyczuć moc i smród bijący z pieców.
Nie możemy tego wiedzieć.
W tych piecach dawniej palono.
Proszę wycieczki, nie, nic panowie nie słyszeli.
No właśnie, kogo palono?
O, proszę zobaczyć, tu mamy średniowieczny stół do robienia narzędzi. A to jest chyba jakaś skrzynia. Ciekawe, czy w jest coś starego. A nie, to jest postawione po robotnikach, bo niedawno był remont. To proszę wycieczki, musimy. <laughs> Proszę.
Mhm.
Ej.
Proszę się nie palić.
Ej, tutaj nie wolno popełniać samobójstwa, tym bardziej się podpalać.
Proszę się nie palić. Dlaczego pan się pali? Proszę się uspokoić.
No tak nam przykro.
Proszę wracać do grupy.
Jeden z wycieczkowników już chyba nas opuścił, a nie, wrócił. Dobra, nie zwracajcie na niego uwagi, idziemy dalej.
Palenie zakazane. Proszę nie wciągać pyłu, który pozostał na piecach. Niestety to są pyły pozostałości właśnie po tych osobach, które były w nich spalone.
Spalone znaczy się w ten sposób, że zostały poświęcone ich magicznymi właściwościami, jakie ma ich węgiel.
Mogą wam uszkodzić troszeczkę mózg.
Oczywiście, nic nie słyszeliście. Możemy iść dalej. I tutaj jest wielki król szkieletów. Skamieniały na wieczność. Nigdy się już nie ruszy.
Został przykuty do ściany kilka milionów lat temu, kiedy to świat Minecraft został stworzony. Nikt nie wie, dlaczego jest tu przypięty i jakie były skutki, przyczyny przykucia go do właśnie tych ścian. No, niektórzy twierdzą, że chciał zniszczyć krainę, która powstała. No, ja twierdzę, że był bardzo niedobry, ponieważ jeszcze tutaj może zademonstruję.
Proszę stać, odsunąć się, odsunąć się.
Proszę nie przychodzić za mną, ponieważ to jest bardzo niebezpieczne. Tutaj wam pokażę Państwu, jakie były przyczyny, gdyż to, co kapie z jego miednicy, podpalało budowle, które były wbudowane w świecie i niszczyły wszystko po kolei. Tak, to jest właśnie to. Właśnie, o, tu widać wszystko dokładnie, jak przecieka i wyżera dziurę w ziemi.
Proszę poczuć tę złowieszczą moc. Proszę wycieczki, proszę stąd zejść, natychmiast. Chyba musimy iść dalej. A tu jest jego kubek. Wiecznie nienasycony. Wielki potwór. Chyba idziemy. Idziemy, idziemy, proszę wycieczki. Panie kierowco, znaczy panie oprowadzący, gdzie pan jest?
W kubku pan się zgubił? O, widzę pana.
Już chwileczkę zgubiłem się w kubku.
Proszę natychmiast tu wrócić.
W kubku z moczem.
No i jesteśmy. No i co, idziemy dalej.
Już, już, chwileczkę. Jestem, żyję.
Tutaj, tutaj proszę.
Teraz zapraszam wycieczki dalej.
Zapraszam.
Tak, proszę tu.
Schodzimy na dół. Tutaj jest taka... Tu jest Bóg podziemi. Widzicie? To jest Bóg stworzony z lawy i Patras obserwuje i pilnuje spokoju w tym mrocznym miejscu. Bóg lawy. I to jest jego uroczy pyszczek.
Czyż nie słodki? Tak, zdjęcia możecie sobie tutaj. To jest jedyne miejsce, które możecie zrobić sobie zdjęcia.
No i cóż, no i idziemy dalej. Tutaj jest piec.
Tak.
Prawdopodobnie tutaj zostały wyrobione te magiczne miecze i topory i inne wielkie narzędzia, które widnieją tam na ścianie. W tamtym poprzednim pomieszczeniu. Fascynujące.
No i tutaj to jest, sądzę, moim zdaniem przynajmniej najciekawsza rzecz, czyli te, jakby to nazwać, huby, grzyby, nie wiem, oczy albo inne tego typu duperele, które w wspaniały sposób, dokładnie, ważne, że się świeci.
Nikt nie wie, co to jest. Ważne, że się świeci i jest majestatyczne. Zapraszamy, zapraszamy. Uwaga na lawę.
Proszę nie połamać sobie nóg.
Uwaga, że przypadkiem lawa nie trysła wam w oczy, gdyż przestaniecie widzieć, jak wam tryśnie w oczy.
Niestety ubezpieczenie nie uwzględnia łamania nóg.
Więc proszę się strzec.
Bo jakby wam trysła w oczy, to też możecie przestać widzieć.
Uwaga na magmę kapiącą z sufitu. Ona jest żrąca, tak jest prawdziwa.
No jak już tryśnie, to przestaniecie widzieć, tak?
To daje uroku wycieczki. Wycieczce. No i cóż. I tutaj mamy wejście do kaplicy.
Proszę nie dotykać.
To jest najstarsze miejsce w tym miejscu. Do środka, do środka. Proszę.
Zapraszam wszystkich po kolei.
Oj, znowu mózg mi się zacina.
W środku będzie można poczęstować się zupą.
O Jezu. Chwila, chwila. Powoli jakoś coś to widzę.
Zapraszam, zapraszam.
O, no jest.
Proszę za mną.
To jest nieskończone piekielne źródełko pomidorowej z ryżem.
Tak, i to jest właśnie tutaj. Możecie nabrać sobie pomidorowej z ryżem. Tak. No i zapraszamy Państwa do wyjścia.
Idziemy, idziemy.
Tu możecie Państwo opuścić już jaskinię. Proszę przechodzić dalej.
Wchodzimy, wchodzimy. No i cóż, panowie wchodzą, a my musimy się pożegnać z państwem, z panem kamerzystą.
Tak, tak. Proszę wchodzić, proszę wchodzić. Koleżanko, proszę przekazać reszcie, że trzeba wejść tutaj, żeby wyjść. Trzeba wejść, żeby wyjść.
No to ja dziękuję również bardzo za zwiedzanie naszego obiektu. Zapraszam oczywiście ponownie. No, rachunek za bilety i zniszczone rzeczy przyślemy Państwu pocztą. Dziękujemy, pozdrawiamy.